Tu i tam. Ja tam lubię ciepło. Tak sąsiadka skwitowała w windzie moje narzekania na panujący od kilku dni upał. Przez jedną krótką chwilę zastanawiałem się nad szczegółowym znaczeniem użytego przez nią słowa tam. Ale doszedłem do wniosku, że w tej wypowiedzi sąsiadki jest to nie zaimek przysłówkowy, tylko partykuła wzmacniająca. No, coś w rodzaju partykuły. I pomyślałem sobie, jak różnie odczuwamy różne rzeczy w różnych miejscach. Na przykład ja też lubię ciepło tam, w krajach, gdzie ciepło jest immanentną cechą klimatu, ale najlepiej to ciepło konsumuję gdzieś w falach ciepłego morza albo na plaży, owiewany ciepłym, ale nie gorącym wiatrem, pod warunkiem, że nie jest za mocny i nie obsypuje mnie ciepłym, ale nieprzyjemnym piaskiem. Ale może jeszcze bardziej lubię ciepło tu, gdzie jeszcze nie jest ono stanem częstym, gdzie do morza mam daleko i zdecydowanie nie jest to ciepłe morze i gdzie, jeśli się trafi dzień ciepły, słoneczny i bezwietrzny, a przypadkiem nie jest to związane z mocno zanieczyszczonym powietrzem, robi się naprawdę przyjemnie, co mój meteopatyczny na starość organizm potrafi docenić i wynagrodzić chwilowym dobrostanem. Sporo się przemieszczam tu i tam, choć w zasadzie jestem domatorem, ale nie kochając specjalnie otaczających mnie warunków, od czasu do czasu muszę się gdzieś ruszyć. Banalne powiedzenie o ładowaniu akumulatorów najlepiej mi się sprawdzało w odniesieniu do samochodu. Wiedziałem, że przynajmniej co kilka dni powinienem ruszyć auto i przejechać gdziekolwiek co najmniej dwadzieścia kilometrów po to, żeby podładować akumulator. Przez kilkanaście lat nie musiałem robić tego specjalnie. Przemierzana codziennie między domem w Nowym Targu a pracą w Zakopanem i z powrotem odległość była dwukrotnie większa. Przejście na emeryturę w ten sposób odesłało do magazynów spraw minionych. Teraz wypada mi dbać o podładowywanie własnych baterii. Te zaś w coraz większym stopniu stają się fotowoltaiczne. Rejon śródziemnomorski, gdzie bywam, coraz trudniej się na to decydując, jakieś dwa razy do roku, tę dostawę słońca i ciepła mi w zasadzie zapewnia. Choć zdarzało się i tak, że na francuskiej Rivierze, na Sycylii czy na Sardynii wciągałem na siebie wszystkie koszule, swetry i polary, bo temperatura przez Mistral potrafiła spaść do plus dziesięciu stopni w czerwcu. A kiedyś na Krecie nie udało mi się dotrzeć do jaskini Zausa na Psiloritis z powodu zasp śnieżnych, które z początkiem lata zawaliły drogę i wejście do groty.
Ale przecież jeździmy tam nie tylko po to, żeby wygrzewać stare kości na gorącym piasku plaży, a potem chłodzić je w morzu, którego temperatura zwykle utrzymuje się w przyzwoitych granicach dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech stopni. To także inna kuchnia, inne widoki, inne tradycje, inni ludzie. Właśnie inni, a nawet różni. Wśród nielicznych aprobowanych przeze mnie atrakcji letnich wyjazdów są pobyty w miejscach, gdzie otacza mnie różnobarwny, różnojęzyczny i, by tak rzec, różnotemperamentny tłum. Tęsknię, owszem, do długiego pobytu w jakiejś zapadłej, ale koniecznie pięknie położonej dziurze, do codziennego siedzenia w tym samym kafenionie, do podglądania tych samych flamingów brodzących w rozlewiskach Camargue, do leniwego sączenia żółtego pastisu w brzydkiej kawiarni Van Gogha w Arles, ale najlepiej się czuję na nabrzeżu modnego portu, koło jachtów w Portofino, na nabrzeżu w Chanii czy na polach elizejskich w Paryżu, które kowboje z Nowego Jorku nazywają okropnie Champs-Élysées. Wśród setek ludzi równie tam obcych jak ja i czujących się równie jak ja swobodnie. Po latach podróżniczych doświadczeń zrozumiałem, że podróż to może najciekawsze, co nas spotyka. Kiedy wędrując po świecie stwierdzamy, że tam gdzieś wszystko jest inne niż tu, u nas. A zarazem, jak się temu przyjrzeć dokładniej i odrzucić cały ten sztafaż scenografii, klimatu i języka, jest tak samo tam i tu. Bo my jesteśmy zasadniczo tacy sami, bez względu na to, co nas różni. Dwie ręce, dwie nogi, dwoje oczu, jedna wątroba, jeden kiepsko zbudowany kręgosłup, półtora kilogramowy mózg, fatalnie urządzony system irygacyjno-reprodukcyjny, niewielka zdolność komunikacyjna. W wędrówkach tam równie ciekawa jest egzotyka, rozumiana jako oryginalność. One tam chodzą z gołymi piersiami. One tam całe zakryte chodzą. Żaby jedzą. Modlą się na dywanikach. Stoją godzinami na jednej nodze. Jak i odkrywanie tego, co znamy z tu. Niezwykłych wzruszeń dostarcza nam spotkanie z czymś naszym w miejscach, które są nie nasze. Pomnik Mickiewicza w Paryżu. Moja książka na wystawie Księgarni Polskiej przy bulwarze Saint-Germain. Polska wódka w sklepie w tureckim Demre. Ale jeszcze większe wrażenie robiły na mnie rzeczy znane na pamięć tu, a zobaczone w realu tam. Wiele ich było, wymienię cztery.
Ja, stary, trzydziestoparoletni chłop, mało się nie poryczałem, kiedy któregoś lutowego dnia, dawno, dawno temu, stanąłem pod tabliczką z napisem Avenue des Champs-Élysées. Jakiś czas potem znalazłem się dwa metry od portretu kobiety, której wizerunek miałem w domu. I choć pani Lisa di Anton Maria Gherardini, czyli Mona Lisa del Giocondo, liczyła sobie wtedy blisko pięćset wiosen, to jej wiszący w Luwrze portret wykonany przez Leonarda połączył moje Zakopane z moim Paryżem. Kilka lat później włóczyłem się po Barcelonie śladami Gaudiego, Picassa i Joana Miro. I wszyscy oni oglądani tam byli po prostu potwierdzeniem tego, co znałem z tu. To, co miałem w książkach, istniało naprawdę. I katedra Sagrada Familia od przeszło stu dwudziestu lat wciąż w budowie, i park Güell Gaudiego, i niezwykłe Muzeum Miro w Montjuic, i nawet nieco zapyziały zaułek d'Avignon, gdzie młody Pablo malował brzydkie prostytutki, a wiele lat później mer Avignonu z oburzeniem prostował, że ten burdel to nie u nas. No, Avignon oczywiście. Przez wiele lat towarzyszyła mi piosenka w wykonaniu Ewy Demarczyk do genialnego tekstu Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, będącego najpiękniejszą kwintesencją poezji, Na moście w Avignon. I ten moment, kiedy w towarzystwie kilku pięknych kobiet znalazłem się na Pont Saint-Bénézet, urwanym nad nurtem Rodanu gdzieś w dwóch trzecich długości. Na jednej części mostu grupa młodzieży śpiewała po francusku Sur le pont d'Avignon, on y danse, on y danse. Na drugiej my nuciliśmy Baczyńskiego, pewno fałszując. Niech mi kompozytor tej piosenki, kochany Andrzej Zarycki, wybaczy. Jednak to wszystko i wiele innych to były wrażenia kontaktu z czymś ulotnym, które trwa dzięki wspomnieniom, dzięki maleńkim kotwicom, które zarzucone gdzieś w świecie tkwią mocno w naszym tu. Ale wrażenie największe to kontakt z prawdziwą potęgą, czymś trwałym, w ludzkim rozumieniu nieśmiertelnym, czymś, co jest wspólne nie tylko dla nas, wymuskanych intelektualistów, ale dla wszystkich. Zaduszki dwa tysiące dziesiąty. Wtorek. Minęła dopiero ósma rano, a cały Kair tonie w smogu, przez który ledwie widać wysokie piętra zapyziałych bloków. Nasz autokar właśnie przejechał przez most na Nilu i z trudem przepycha się wąską ulicą Gazy między zdezelowanymi samochodami, rowerami i leniwie kroczącymi wielbłądami.
Spojrzenie ucieka mi na lewą stronę i tam, między czteropiętrowymi blokami, na których wyrasta las anten telefonii komórkowej, pojawia się ledwo widoczna w smogu, ale bliska i niezwykle wielka piramida. Nie, nie ta największa Cheopsa, tylko nieco niższa, ale charakterystyczna przez zachowaną resztkę wapiennej okładziny piramida Chefrena. A więc one istnieją naprawdę. Są tu, o krok. Za kilka, kilkanaście minut stanę u ich podnóża i znajdę się w świecie, który znam od lat, o którym się uczyłem i wyobrażałem sobie, jak wygląda na podstawie zdjęć i filmów, a teraz jestem jego częścią. Świata, który tu pokazuje swoje oblicze sprzed ponad czterech i pół tysiącleci. Po latach wędrowania między tu i tam zrozumiałem też, że pozostawanie w miejscu, czy tu, czy tam, może być czymś najciekawszym, co nas spotyka. Bo po pierwsze, nie wędrując, i tak wędrujemy. Codziennie krążymy wokół Słońca. Codziennie przemierzamy otchłanie kosmosu, nie ruszając się z domu i nie będąc Sławoszami ani Mirosławami. Codziennie doświadczamy zagłady milionów naszych komórek i cudu narodzin milionów innych. Codziennie sami się zmieniamy i zmienia się świat wokół nas. Pączki, kwiaty, owoce, jaja, gąsienice, poczwarki, motyle, martwota zimy i zalotna młodość wiosny, malwy i wrzosy, równie piękne jak oleandry i lawendy. Przeczytałem gdzieś, że znaczna część naszej, a na pewno nie tylko naszej populacji spędza całe lub prawie całe swoje życie, nie opuszczając granic swojej gminy, no może powiatu. Świat oczywiście wchodzi z butami do ich domów przez okienka telewizorów i komputerów. Ba, tak u nas w Górnych Dołach, jak i w wiosce Kelulu koło Nairobi wszyscy noszą cały świat w kieszeni. Co w Kelulu może być trudne, bo często nie ma gdzie mieć kieszeni. Ale smartfon jest niekiedy bardziej dostępny niż spodnie, miska ryżu czy butelka wody. Jednak ciekawość świata istnieje naprawdę. Nieważne, czy da się ją zaspokoić w realu, czy w świecie wirtualnym. Brak tej ciekawości czy niemożność jej zaspokojenia często skutkują agresją dla inności, ksenofobią, nacjonalizmem czy koniec końców faszyzmem. Z ciekawości, jak to jest na tym innym świecie, a dokładniej za polską granicą, młody dziennikarz Ryszard Kapuściński ruszył w daleki świat, z czasem stając się jednym z najwybitniejszych na tym świecie reporterów. Właśnie przypominam sobie o tym, czytając po raz kolejny jego podróże z Herodotem.
Przypominam sobie też Herodota, żyjącego w piątym wieku przed naszą erą, którego ciekawość świata i jego różnorodności oraz pasja poznawcza także gnała po świecie, czego skutkiem stała się jedna z najbardziej interesujących książek, jakie czytałem, o skromnym tytule Dzieje. Obu poznałem osobiście. Kapuścińskiego na swoich studiach dziennikarskich, gdzie seminaria przez niego prowadzone były najciekawsze w całym programie dydaktycznym, a Herodota w Halikarnasie, gdzie grecki ojciec historii około czterysta osiemdziesiątego czwartego roku przed naszą erą się urodził i mieszkał, gdy wracał z podróży, i gdzie dziś w centrum miasta na zachodzie Turcji jest jego okazały pomnik. Sfotografowałem się z nim, będąc w Bodrum, tak teraz po turecku nazywa się dawny joński Halikarnas. Jednak ani jeden, ani drugi nie zarazili mnie swoją pasją do zwiedzania świata i zapisywania historii opowiadanej przez jej twórców lub tylko relatorów. Nigdy też nie wyemigrowałbym z Polski na stałe. Z wielu powodów, wśród których patriotyzm odgrywa najmniejszą rolę. Wielkimi patriotami byli wszak polscy emigranci, od Władysława Łokietka do Jana Nowaka-Jeziorańskiego. I będą nimi wszyscy ci, którzy będą chcieli teraz uciec od zaduchu kruchty i czarnych koszul współczesnego polskiego faszyzmu. Ja zostaję. Nie tylko dlatego, że jestem za stary na ryzyko dalekich i długich podróży, ani dlatego, że myślę i piszę po polsku, a w innych językach co najwyżej się porozumiewa. Po prostu jestem bardziej ciekaw tego, jak się sytuacja rozwinie tu, niż jak ją i mnie będą postrzegać tam. A podróż do Murzasichla może być na tyle egzotyczna, że zastąpi nawet peregrynację do Kelulu, które zdaje się w ogóle nie istnieje, bo je właśnie wymyśliłem. Ale może kiedyś powstanie. Proszę wtedy pamiętać, że jestem jego ojcem chrzestnym.